Witam gorąco i serdecznie w kolejnym poniedziałkowym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Na początek dobra informacja, ponieważ rząd Norwegii przedłuża permittering. Nowa ustawa przedłuża okres pozostawania na płatnym przestoju aż do 1 lipca roku 2021. Nowe prawo obejmie również tych pracowników, którzy przekroczyli limit 52 tygodni w ostatnim czasie. Już wcześniej ze względu na koronawirusa norweski rząd przedłużył okres obowiązywania permitteringu z 26 tygodni wcześniej do 52 tygodni obecnie. Gładko przechodzimy do kolejnego wałku na kierowcach pracujących w Norwegii. Tym razem jest to litewska firma, która zatrudniała kierowców i działała na terenie Norwegii. 52 kierowców domaga się wypłaty zaległych 16 milionów koron i wypłaty i uregulowania świadczeń urlopowych i emerytalnych. W skrócie oszustwo wyglądało tak, że kierowcy codziennie wypełniali karty pracy, w którym uzupełniali, ile godzin pracowali danego dnia i zanosili to do przedstawiciela firmy, a przedstawiciel firmy podkładał i uzupełniał te dane według swoich wyliczeń. Firma już wcześniej utraciła licencje transportowe, utraciła dużych klientów, a następnie ogłosiła upadłość. No i gładko przechodzimy do tematu ekologii. Norwegia zamyka swoją jedyną i ostatnią elektrownię węglową, która znajduje się na Svalbardzie. Jeszcze nie tak dawno temu na szczycie klimatycznym Norwegowie krytykowali m.in. Polaków, czyli nas, za naszą politykę węglową, zupełnie nie widząc tego, że na ich terenie, a konkretnie właśnie na Svalbardzie działa ta sympatyczna elektrownia węglowa, która rok w rok do atmosfery wyrzuca ponad 200 tysięcy ton CO2, które odpowiada emisji ponad 100 tysięcy samochodów. No i w końcu podjęli decyzję, że zamykają. Niestety nie podali dokładnej daty, ale być może będzie to rok 2022. Warto dodać, że elektrownie węglowe przynoszą nie tylko straty dla ekologii, ale również dla budżetu, ponieważ w przeciągu ostatnich 4 lat norweski podatnik do tych elektrowni, a konkretnie do tej jednej sympatycznej elektrowni na Svalbardzie, musiał dopłacić ponad 700 milionów koron. Czy w najbliższym czasie na terenie Norwegii zostanie nakręcona kolejna część filmu Szczęki? Tego nie wiem, wiem jednak to, że niedawno, ponieważ na początku stycznia dwóch sympatycznych na pewno Norwegów wybrało się na dorsza. Wypłynęło i już po chwili w sieci zaczęło im coś mocno, ale to bardzo mocno się ruszać. Myśleli, po tym jak stoczyli nierówną walkę z tą rybą, myśleli, że jest to tak wielkie cielsko, że jest to halibut, ale niestety nie mieli czasu na jeszcze dłuższe myślenie, ponieważ po chwili w sieci się znalazła kolejna ryba, a po niej jeszcze kolejna. Po czym okazało się, że jedna z rybek waży ponad 200 kg i jest rekinem, zresztą tak jak i druga, czy jak i trzecia ryba. Nie dało rady jej wyciągnąć do łodzi, dlatego musieli te trzy sympatyczne, już niestety martwe ryby Do brzegu. Wydawać by się mogło, że złowienie takich dużych i konkretnych okazów rekinich jest dla nich bardzo fajną i sympatyczną wiadomością, ale okazało się, że po tym jak przekazali informację do odpowiedniego urzędu, że te ryby, konkretnie rekiny, są pod ochroną i nie należy ich łowić, ponieważ są pod ochroną. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Dzięki, trzymajcie się, cześć.